Witam Cię serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj porozmawiamy na taki temat, jak mieć magiczne moce. Dosłownie, w życiu z kobietami, co sprawia, że jedni faceci mają wszystko, co chcą, że takie osoby osiągają wszystko, co chcą osiągnąć, mają piękną dziewczynę, a inni nawet nie potrafią poznać kobiety, przez lata mają problemy, rozwody, dziewczyna ich zostawia. Jaka jest różnica pomiędzy jednym a drugim typem faceta? I być może to, co dzisiaj usłyszysz, będzie bardzo kontrowersyjne, ale jest życiowe i co najważniejsze, daje Ci ponadprzeciętne efekty. Jak nas uczą w szkole? Bądź dobry, bądź miły, nie szukaj konfliktów, bądź lubiany, rób to, co inni, a będziesz szczęśliwy, odniesiesz w życiu sukces, tak? Poznawaj dziewczyny przez internet. No przecież po co w ogóle podchodzić na ulicy? Masz kurwa portale internetowe, napisz do tej dziewczyny. I trafia się cała masa gamoni, którzy tak naprawdę robią i potem mają jakie efekty? No mają takie efekty, że nie mogą znaleźć dziewczyny, no bo wszyscy tak robią, więc te laski jakby traktują każdego faceta dokładnie w taki sam sposób. Są ludzie, którzy w nadmiarze chcą robić to, co im obiecano, kończą studia, wszyscy są inżynierami i nagle się okazuje, że zarabiasz tyle, a nawet mniej niż osoba, która pracuje na budowie, czy po prostu wykańcza domy. Całe życie cię tak naprawdę oszukiwali. Jeśli będziesz taki jak inni, nigdy nie będziesz miał sukcesu, zarówno finansowego, jak i w życiu, ponieważ sukces finansowy i z kobietami bierze się z tego, że ty nie starasz się być lubiany, że nie starasz się przymilać, nie starasz się być zaakceptowany, tylko dokładnie masz wyjebane na zdanie innych ludzi. Co mnie obchodzi, że ktoś tutaj może krytykować te filmy, że ktoś mi powie prywatnie, to co robisz, to jest niepoprawne. Ja mam na to wyjebane i od samego początku tworzenia tego kanału miałem na to wyjebane, dlatego jest on najbardziej popularny, jeśli chodzi o kanały męskie, ponieważ nic tak nie przyciąga pieniędzy, jak, jak to, że masz w dupie zdanie innych ludzi. I nic tak nie przyciąga uwagi kobiet, jak to, że masz w dupie jej zdanie, jej opinię. Nie interesuje cię jej krytyka. Jak wyrobisz w sobie tego typu nastawienie, to ci gwarantuję, gwarantuję ci, że w twoim życiu zacznie się wszystko zmieniać. Nagle znajdziesz lepszą pracę, nie będziesz się stresował na rozmowie kwalifikacyjnej, będziesz mówił jak ktoś, kto ma jaja, będziesz wstawiał warunki, żądania, a nie będziesz takim pizdeuszem, który tak, jasne, ja mogę robić każdą pracę, wykonywać każdą pracę. No jeśli tak mówisz ludziom, no to oni ci dadzą każdą pracę za najniższą stawkę i tak będziesz pracował. Dokładnie tak samo jest w relacjach, tak? Ja mogę z tobą być, mi wszystko w tobie pasuje. Jesteś fajną dziewczyną, nic mi w tobie nie przeszkadza. Jesteś po prostu kiepski. Mało tego, że jesteś kiepski, kobiety będą tobą poniewierać, będą ci mówiły, albo nawet ci będą dawały odczuć, że jesteś zjebany i w ogóle nic ci w życiu nie będzie wychodzić. Tak to po prostu działa. Albo rozmawiasz z ludźmi, z kobietami jak ktoś, kto ma charakter, kto ma jaja, Ci ludzie zaczynają cię szanować, kobiety zaczynają cię szanować, albo jesteś po prostu kompletnie nikim, tak? I niestety to, czego cię uczono, ta cała filozofia bycia miłym, uśmiechania się, przymilania się, to nie działa, tak? Podam ci prosty przykład życiowy. Jedziesz kupić samochód, uzbierałeś sobie pieniądze, chcesz sobie kupić, nie wiem, B M W, Passata, T T F Cabrio, Audi, tak, załóżmy, i cena samochodu jest sto tysięcy. I ty teraz tak, sprzedającego pytasz, czy może pan opuścić dwa tysiące? Sprzedający mówi nie. I nie kupujesz samochodu. Znowu, dlaczego tak się dzieje? Bo nie jesteś twardy, tak? Jak powiesz facetowi, panie, osiemdziesiąt tysięcy i biorę, tak czy nie? Konkretnie. Dogadajmy się. Od razu jest inna rozmowa, ponieważ ty startujesz z perspektywy siły i kogoś, kto ma te jaja, kto ma męski charakter, tak? Jak tego nie zrozumiesz, całe życie będziesz dostawał po dupie, bo będziesz się pokazywał jako słabeusz, facet, który po prostu nie ma charakteru. A ja tutaj mówię do mężczyzn, którzy mają mieć charakter, którzy mają mieć te jaja. Więc zrozum to, co mówię i naprawdę zacznij się zmieniać, tak? Na początku oczywiście to będzie boleć, będziesz doznawał wstrząsu, stresu, ale jeśli będziesz robił te rzeczy, które są nieprzyjemne, to właśnie one cię będą rozwijać. To dyskomfort sprawi, że kobiety zaczną dostrzegać w tobie faceta, który jest super atrakcyjny, bo będziesz robił rzeczy, które wyzwalają w tobie adrenalinę, które są dyskomfortowe. To jest tak naprawdę uczucie, które musisz sobie oswoić, żeby być kimś przy kobietach w życiu. Tyle na ten temat. Jak się tego boisz, to nie oglądaj tych filmów, nie oglądaj kolejnego nagrania, to ci nic nie da. To jest numer jeden, od czego powinieneś zacząć. Więc zero pierdolenia, konkretne nastawienie. Masz wiedzieć, że to ci się należy, że kobiety ci się należą. I co ci obchodzi jej zdanie, co ci obchodzi to, co ona pomyśli. Nie masz się przymilać, nie masz być jej przyjacielem, kurwa. Albo cię ona będzie kochać, albo cię będzie nienawidzić. I tak naprawdę wtedy to jest męska gra, twarda gra i masz to, co chcesz mieć, albo od razu na początku robisz selekcję. Bardzo często jak coś nie wyjdzie z kobietą na początku, to już to widać od razu, więc zawsze warto postawić sprawę konkretnie. Stosując tą metodę w życiu osiągnąłem dużo więcej niż ludzie osiągają przez całe życie, zarówno w kwestii relacji, jak i tutaj kariery finansowej, więc myślę, że wiem, o czym mówię, a przykłady też masz oczywiście w opiniach na YouTubie czy w doświadczeniach w moim życiu prywatnym. Przestań się kurwa bać i rób po prostu to, co byś robił, jakbyś był królem, jakby od ciebie wszystko zależało. Musisz mieć jaja i musisz tak rozmawiać z kobietami, jakbyś te jaja miał, tak? W innym wypadku one będą robić z tobą, co będą chciały.
Być może część z Was już ma takie nastawienie w stosunku do, do pracowników, do kolegów, do znajomych, do facetów, ale jak trafisz na dziewczynę, to nagle robisz się takim pizdeuszem i pytasz ją o zdanie, co by było dobre. Za bardzo się z tym wszystkim cackasz, tak? Przetestuj, wykonaj, nie dyskutuj, co Ci zależy. Tak sobie pomyśl, przetestuję, zobaczę, jak to będzie. Do tego czwartku najnowsze moje materiały, pełen pakiet, siedemnaście materiałów, aż siedemdziesiąt procent taniej, dlatego wejdź tutaj, skorzystaj, bo ta wiedza zmieni Twoje życie. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Najnowsze materiały, ponad siedemdziesiąt procent taniej. Wiedza, która jest najnowsza, najlepsza, <laughs> najbardziej aktualna. Zobacz sam, bo w czwartek o północy kasuję tą stronę, a teraz masz szansę nabyć wszystko dużo, dużo taniej. Zapraszam, bo w czwartek o północy kasuję stronę.